Co jest? Schody się chyba zepsuły. Hej! Hej, stop! Ratunku! Pomocy! Niech ktoś coś zrobi!
Dobra, punkt dla was. Haha, punkt dla mnie. No co, myśleliście, że skąd mam takie mięśnie? No dalej, całujcie. Dobra, sam pocałuję. Mua! Dobra, mamo, już poszli. Możesz ją odstawić. <laughs> Ach, oszustwa.
Runda czwarta! Akrobacja!
Rządzi nam w górze tam jak królowa, nie pozwoli żaden z nas jej spaść. Zawsze wie, czego chce, jest mowa, na każdą ranę ją można kłaść. Naprawdę to nie żart, ani wróżenie z kart w jej ręku ten świat.
Runda 32! Tolerancja!
Wszystko ma na to dwa, uwierzcie, warto by wiedzieć to nareszcie. Ta myśl ku górze wzlata, że ma być siódmym cudem świata.
Runda 94! Uczciwość!
W końcu raz krzyknąć czas to wszędzie.
Ochrona!
Każdy szczyt ona w mig zdobędzie.
Runda 143! Inteligencja!
Najlepsza z mam.
Runda 199...
Co z twoimi nogami?
Chciałem trochę rozruszać te zawody. Udało się?
Jak chcesz rozruszać, to rób tak.
Runda 199! Odporność!
Zwalczy wszelkie przeciwności, wygra trudny bieg.
Koordynacja!
Naprzód wciąż prawie bez litości, na drugi brzeg.
Prawo, w dół i stop, luzik.
Współczucie!
Każde drzwi otworzyć może lub wyważyć je. Po prostu jest najlepsza, to się wie.
Upór!
Wszystko ma na to dwa, uwierzcie. Warto by wiedzieć to nareszcie.
Wytrzymałość!
Ta myśl ku górze wzlata, że ma być siódmym cudem świata.
Wrażliwość!
W końcu raz krzyknąć czas to wszędzie.
Dyplomacja!
Będzie, a kiedy
Umiejętność czytania! Umiejętność liczenia!
nieba.
Odwaga! Bystrość! Talent!
Warto by wiedzieć.
Dobra, runda rozstrzygająca.
Próba ostrego sosu. Pani Wilson jako pierwsza. Czy wytrzyma całą łyżkę? Och, odmówiła. Ale co to?
I pani Wilson wygrywa.
Zaraz, zaraz. Czyś ty właśnie mrugnął do mamy, Tobias?
Nie.
Co? Podmieniłeś ostry sos na najzwyklejszy ketchup.
Nie.
Przez cały czas nas paskudnie oszukiwaliście.
Nie.
Nadal pani uważa, że przyzwoicie jest zaprzeczać?
Nie.
O, ostry sos. Mm.